Witam serdecznie w kolejnym odcinku Kroniki Kryminalnej. Aspirant sztabowy Ryszard Padewski. Ubiegły tydzień upłynął w miarę spokojnie, natomiast odnotowaliśmy szereg wydarzeń kryminalnych na terenie miasta. O kilku chciałbym Państwu opowiedzieć. Najpierw może tak, dwudziestego trzeciego policjanci z Wydziału Kryminalnego tutejszej komendy zatrzymali dwudziestotrzyletniego mężczyznę, który zajmował się handlem substancjami psychotropowymi na terenie miasta. U tego mężczyzny zabezpieczono około stu dziesięciu działek dealerskich. Mieliśmy też zdarzenia w ruchu drogowym, jak zwykle kierowanie w stanie nietrzeźwym. W dniu dwudziestego piątego w godzinach rannych w niedzielę na terenie dzielnicy Brzęczkowic policjanci zatrzymali mieszkankę Katowic, która wracając z nocnej imprezy uszkodziła dwa samochody mieszkańcom. Okazało się, że kierowała samochodem, będąc w stanie nietrzeźwym, jeden przecinek sześćdziesiąt promila alkoholu w wydychanym powietrzu. Podobnie było z mieszkańcem Mysłowic, który dokonał kradzieży roweru, wykorzystując moment nieuwagi mężczyzny, który wszedł na chwilę do baru, zabrał mu rower, zatrzymany do kontroli, także znajdował się w stanie nietrzeźwym, w podobnej ilość około półtora promila. Dwa dni temu, w środę, w wyniku działań dwóch komend miejskich w Będzinie i w Mysłowicach, na terenie Mysłowic policjanci wykryli, ustalili tak zwaną dziuplę złodziejską. W tej dziupli ujawniono, znaleziono kilkaset części samochodowych, akcesorii. Czynności w tej sprawie prowadziła komenda w Będzinie. Dotyczyły one kradzieży na terenie czeladzi samochodu marki Skoda. W tych właśnie częściach znalezionych znajdowały się też części z tej Skody.
Jeżeli chodzi o zdarzenia kryminalne, troszeczkę już w takim, w takiej perspektywie mieliśmy, mieliśmy do czynienia z informacjami na terenie miasta dotyczącymi rzekomych zgwałceń kobiet. Ktoś, mówiąc kolokwialnie, rozpuszczał plotki, iż po terenie Mysłowic porusza się samochód koloru czarnego. Jeżeli chodzi o marki, to podawano różne, gdzie mężczyźni na przystankach autobusowych zwabiają do środka młode dziewczyny, a następnie wywożą w ustronne miejsce i gwałcą. Ja chciałem stanowczo zdementować te informacje. Są one nieprawdziwe. W rzeczywistości mieliśmy do czynienia z jednym, z jedynym takim przypadkiem zgwałcenia i ja myślę, że na kanwie właśnie tego zdarzenia po mieście rozniosły się plotki. Jeżeli chodzi o y, sferę właśnie bezpieczeństwa kobiet na terenie miasta, to y, oczywiście zawsze należy zachować ostrożność y, w kontaktach z nieznajomymi, natomiast y, trzeba zadać kłam tym właśnie pogłoskom, bo są one nieprawdziwe. Związana sprawa z Dniem Wszystkich Świętych, należy z pojazdów pozostawianych właśnie w rejonach cmentarzy zabierać, zabierać wartościowe rzeczy. Wiadomo, złodzieje nie śpią, a to jest też dla naszego bezpieczeństwa, bo komplikacje wynikłe i straty z, z kradzieży są przecież zawsze znaczne. Chciałem też nadmienić, żeby opuszczając, opuszczając mieszkania właściwie je zabezpieczyć. Tutaj kłania się zawsze dobrosąsiedzka pomoc. O każdych jakichś takich zachowaniach dziwnych, podejrzanych, gdy zauważymy coś podejrzanego, co może skutkować przestępstwami dokonywanymi, to zawsze proszę powiadamiać. Będziemy jako policja reagować na takie wydarzenia. To wszystko. Ja życzę bezpiecznych, bezpiecznych zachowań tutaj i do, do usłyszenia.